Od kilku tygodni w Koninie można kupić drugi tom książki zatytułowanej Garbate Szczęście z podtytułem Powrót autorstwa byłego prezydenta Konina Józefa Nowickiego. Wielu zainteresowanych dalszymi losami bohaterów z pierwszej części jest już po jego lekturze. Tym chętniej spotkali się z autorem w Miejskiej Bibliotece Publicznej imienia Zofii Urbanowskiej w Koninie. Jej dyrektor, który otwierał spotkanie, zauważył, że to drugi włodarz naszego miasta, który pokusił się o chwycenie za pióro po zakończeniu pracy zawodowej. Pierwszym był Wincenty Grętkiewicz. Wieczór autorski z Józefem Nowickim poprowadził Mirosław Jurgielewicz. Zgromadzeni w bibliotece czytelnicy usłyszeli, że jeśli chcą dowiedzieć się, o czym jest ta książka, to muszą ją przeczytać, co nieco jednak zdradził.
Dwa pierwsze tomy to jest zbeletryzowana biografia ludzi, ludzi, których znałem, jednych lepiej, drugich nieco słabiej, o innych słyszałem, jak się to zwykło mówić, znałem ich ze słyszenia. Więc tak to wygląda do tej pory. A co będzie w trzecim tomie, czwartym i piątym, to...
No tak daleko nie wybiegajmy, bo w scenariuszu mamy to jako pytanie ho, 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 bardzo odległe. Nie, nie, nie. Tu na razie postawmy kropkę.
No dobrze, to, to...
Prezydent Nowicki zdradził także intencje, jakie mu przyświecały podczas pisania książki.
Moim zamysłem było, żeby w tym, co dotyczyło okresu schyłku drugiej wojny światowej i okresu krótko po tym, żeby pokazać, żeby pokazać, że zło nie jest immanentną cechą jednego narodu czy jednej grupy ludzi, że zło jest w każdej społeczności, w każdym narodzie. I podobnie jest z tym, co określamy mianem dobra. Dobro jest również, tego dobra można się doszukać u wielu ludzi. W czasie tej okrutnej wówczas wojny można było tego dobra doszukać się także u Niemców. Zależało mi na tym, żeby to zaprezentować, żeby trochę powojować z tym stereotypem, że parszywy to był tylko Niemiec, okrutny i zły. Wspaniały był człowiek radziecki, czy ludzie radzieccy. Oni pochodzili z różnych republik, a kryształowi byli Polacy.
Państwo wiecie doskonale, że szczególnie ci, którzy są ode mnie o dekadę młodsi, że to wcale tak nie było i nie należy tego tak postrzegać. Nie wiem, czy to się udało. Mam nadzieję, że tak, że ze stronic tej książki wyraźnie przebija. Można ocenić ludzi po tym, jakie czyny ich zostały tam opisane.
W trakcie tego wieczoru autorskiego publiczność często wybuchała śmiechem, a samego autora cieszyły reakcje uczestników.
Jestem zachwycony e, przede wszystkim tym, że tak licznie zechcieli Państwo przybyć na to spotkanie i bardzo jestem mile zaskoczony jego przebiegiem. Było to dla mnie nie, niezwykle pouczające. Zaskoczyła mnie dociekliwość w odniesieniu do warsztatu, jaki jest moim udziałem, jaki praktykuję. No i też zaskoczeniem dla mnie była, był dowód na to, że zarówno pierwszy, jak i drugi tom był przeczytany przez uczestników tego spotkania, bowiem świadczyły o tym pytania.
Jednak już na wstępie spotkania zaznaczył, że jest wyjątkowo zadowolony z tego, że wreszcie nie będzie pytań, jakie często do niego kierowano przez osiem lat, kiedy był prezydentem Konina.
Najbardziej, co podkreśliłem, cieszyło mnie, że nie byłem pytany o dziury w chodnikach, o dziury w jezdniach, o, o przejścia dla pieszych, czy wynagrodzenia dla <laughs> nauczycieli.
Były prezydent, a obecnie pisarz, zdradził przy tym, że wkrótce ukaże się trzecia część Garbatego Szczęścia. Nie wykluczył także, że po sugestiach i namowach czytelników mogą powstać kolejne tomy, w których zawarte zostaną dalsze losy opisanych już bohaterów. Józef Nowicki zachęcił do ich poznania.
Poproszę Państwa, abyście Państwo zechcieli odwiedzić naszą miejską bibliotekę publiczną, księgarnię Mawi, bądź polomarkety, w których można kupić moje książki, zarówno pierwszy, jak i drugi tom, a, a niebawem będzie tom trzeci. Zachęcam Państwa i życzę miłej lektury.